Jezus, co się stało?
Szczury macie na klatce, to się stało.
Nie no, jesteś pewien, że to był szczur, sąsiad hoduje myszki.
Tak, jestem pewny, wiem, jak szczur wygląda.
I ja tak w ogóle, co robisz na Wielkanoc?
Mama jakieś durne wymyśliła ze święta w Lizbonie.
Jejku, no to chyba fajnie, co?
Ja bym wolał gdzieś indziej po prostu, bo my jakby już tam byliśmy dwa razy, a wracamy tam, bo tata jest właścicielem hotelu i mamy lepszy pokój. To jest <laughs> jedyny powód, nie? A ty coś robicie?
My sadzimy rzeżuchę i malujemy jajka. Ej, a ty idziesz na ten koncert Sereny Carpenter w Londynie?
W sensie Sabriny. Tak, idę, ale ty w ogóle... Ty też idziesz? W sensie to jest dość drogie, nie? Takie VIP bilety.
Będę mieć taki zwykły bilet na trybunach. Pewnie ledwo co tam ją zobaczę z tych 200 metrów. A ty gdzie będziesz?
A my będziemy na scenie.
To tak można w ogóle?
Tata jakby zna Sabrinę i tam to ogarnął. Mi się wydaje, że będziesz miała lepiej, bo ja bym wolał być właśnie z daleka, w cieniu, jako zwykły szary człowiek, a nie tak stać 2 godziny, pocić się. <laughs> Macie jakąś taką czyszczarkę do butów? No, to co się tak kręci.
Nie wiem, no przed drzwiami jest wycieraczka, mogę ci jeszcze szmatę dać ewentualnie. O to chodziło?